Tier lista pod względem tego, czy można z danym bossem uprawiać miłość. <laughs> I mamy kategorię. Jest to możliwe, co się tłumaczy samo przez siebie. Jest to możliwe, ale jest to ryzykowne z danych względów. Jest to niemożliwe. Nekrofilia, zoofilia i dendrofilia. Chciałem dodać jeszcze kategorię pedofilia, ale wydaje mi się, że na szczęście żaden z tych bossów nie jest dzieckiem. Więc przechodząc do pierwszego, Taurus. A i tutaj bierzemy pod uwagę, że każdy z tych bossów jest na nas turbo napalony, ale tak turbo, turbo, że na naszą postać jest turbo napalony, więc nie bierzemy pod uwagę to, czy dałoby się go poderwać, dałoby się ją poderwać. Nie, wszyscy są turbo na nas napaleni. To jest kwestia tego, czy to jest możliwe, czy nie. Więc bierzemy pod uwagę Taurusa. I Taurus wydaje mi się, że to jest szybki pik, jest to możliwe. No jest to demon, jest, więc ma ciało fizyczne. Nie widać na jego projekcie dziurki, <laughs> ani niczego takiego, ale <laughs> wydaje mi się, że jest to chyba najszybszy, jeden z najszybszych pików, że jest to najpro-, po prostu demony, tak, szczególnie Taurus, że on jest cały fizyczny, nie jest, nie ma elementów kościstych, nie ma elementów jakichś zepsutych. Jest to w pełni cie-, cielesne stworzenie i tak raczej Taurus byłby chyba najprostszym do utemperowania uczuć boss. <laughs> Później mamy Bed of Chaos. Bed of Chaos bym dał do kategorii możliwe, ale nie zalecane. Gdy bierzemy pod uwagę ją jako tego robaczka, gdy bierzemy pod uwagę e, całe drzewo, no to trafia do kategorii dendrofilia. Ja bym bardziej dał do dendrofilii z tego powodu, iż cały, te, jak bierzemy pod uwagę robaczka, to tutaj. Możliwe, ale nie zalecane. Rozpatrzmy obie te wersje, choć ostatecznie damy do dendrofilii. Mały, ten robaczek jest niezwykle mały. Ma usta. <laughs> Boże, jakie to złe. <laughs> Ma usta. Ale nie widać żadnej dziurki. Jest to bardzo zniekształcona postać, więc mogłoby to być bardzo niekomfortowe albo dla nas, albo dla Bed of Chaos. Dlatego dałbym do możliwe, ale nie zalecane. Ale gdy bierzemy pod uwagę całość, no to jest to po prostu drzewo. A drzew się raczej Nie puka. Później mamy Grubaska. Grubasek to też jest, nie wiem, czy to jest e, Taurus Demon, czy Stray Demon. Grubasek rac-, e, też raczej do możliwych. No jest to po-, ponownie, jest to demon. Ma trochę opływowy, nie aerodyn-, nie aerodynamiczny kształt, a nadal jest cały fizyczny, nie jest zrobiony z kości, nie jest na tyle zmutowany, y, w dół, że jego ciało zostało skompresowane, zostało raczej znacząco powiększone, więc bardzo szybki pik, również to samo co z Tau-, e, z Taurusem. E, Asylum Demon, o, bo to jest Taurus, to jest Asylum Demon, znowu szybka kategoria możliwych. Tutaj mamy Sifa. I z Sifem bym dał, to było moje pierwsze możliwe, ale nie zalecane. Ponieważ jest to gigantyczna postać, jest to gigantyczny smok, gdzie jego dro-, na dole części ciała są całe, e, okryte diamentami, przez co mogłoby to... Tamta strona jest zablokowana, jest po prostu zablokowana, bo, e, ponieważ nie sprawiałoby to żadnej przyjemności ani mi, ani jemu, ani nie byłoby tam niczego do dojścia, no to jest zablokowane. Więc bierzemy pod uwagę górę. I górę to ma ręce. <laughs> Więc w ten sposób mógłby jakoś oddać się czynności, ale to też mogłoby być niezwykle nieprzyjemne i zostaje też <laughs> głowa. Głowa, która wydaje mi się, że też jest trochę za duża, żeby jakkolwiek to było je-, możliwe do poczucia. Może tak to nazwijmy. Więc jest to zdecydowanie możliwe, jakby ktoś się turbo uparł, jakby on był faktycznie turbo na zaje-, zajaranych, a my bylibyśmy na niego turbo zajarani, to byłoby możliwe, ale by to było ciężkie. Następnie mamy Pinwheela. Pinwheel bardzo... W sumie nie widzimy ciała Pinwheela. Więc ja bym dał do możliwe, ale... Albo nie, wiecie co, bo to jest, to jest nekrofilia, tak. Ponieważ jest, y, ciało Pinwheela jest połączeniem całej rodziny Pinwheela, ojca, matki i dziecka. Dlatego je-, jest złożona z ciał potencjalnie albo w środku niego duszy, albo, y, dokładnie lore nie znam, albo jest to po prostu połączenie trzech ciał. Więc raczej byłoby to <laughs> je-, jeden na trzy będziesz edofilem.
Trochę też, tak. Trochę też z tego powodu, więc ja bym dał do nekrofilii. Tutaj mamy kolejnego Nito. Nito i do niemożliwe, i do nekrofilii, ponieważ jest to, jest to boss, który pierwszy umarły. Pierwsza osoba, która umarła w tym lore, więc absolutnie nie. Nekrofilia łamane na niemożliwe. Moonlight Butterfly. I to raczej też bym dał do... Hmm. Jest to eksperyment yy, Sifa. Seta. Kurde, zawsze mi się mylą. Jest to eksperyment Seta. Więc nie wiem, czy Set w ogóle jakkolwiek zaplanował yy, możliwość rozmnażania się. Nie widać ani ust, ani żadnej dziurki na jego mode- modelu. Skrzydłami też raczej by to było niezwykle trudne. Na górze ma taką dziwną laskę, którą też by się niewiele dało zrobić. Wydaje mi się, że to będzie pierwsze po prostu zoofilia przecież. To jest mimo wszystko zwierzę. No to Iron Golem. Iron Golem chyba po prostu niemożliwe, bo to jest zbroja. Chyba po prostu jest to zbroja, choć on, z tego co wiem, potrafi krwawić. Jest on cały pokryty zbroją i jeśli on byłby w stanie się rozebrać, to dalibyśmy do możliwe, ale na to ile widzimy w grze i nigdy nie słyszałem informacji, że można było go jakkolwiek rozebrać, czy ktokolwiek yy, znalazł po nim jakieś cielesne elementy, to dałbym to do niemożliwe, ale możli- yy, niemożliwe, ale możliwe. Możliwe, że są jakieś informacje, które mi tutaj umykają, więc to można by było dopasować do obu tych rzeczy, w zależności czy ja wiem wszystko, więc zostawiam na niemożliwe, czy ja czegoś nie wiem i może jest to możliwe. Gwyn! Nekrofilia. Jeśli rozmawiamy o Gwynie, który jest tutaj na obrazku, czyli tym pierwotnym, że tak to może nazwijmy, tym pierwotnym Gwynie, proste niemożliwe, znaczy proste możliwe, to jest po prostu starszy pan, ale nadal człowiek. Ale gdy rozmawiamy o nim już w wersji tej, którą widzimy go w grze, jest to po prostu nekrofilia. Walczymy z nim w momencie, w którym on jest już od dawien dawna martwy. Sif, Zofia, idziemy dragon <laughs> dalej. Gaping Dragon. Tutaj nie dał. To są smoki, więc smoki inaczej respektujemy niż yy, po prostu zwierzęta. Jak mamy Gaping Dragona, to jest to możliwe z powodu jego głowy i rozmiarów <laughs> jego głowy.
Ale dałbym go bardziej do niezalecane z powodu tych zębów <laughs> wszystkich, które mogłyby niefortunnie się wbić w ciało. Oczywiście jeśli bierzemy pod uwagę to, że on jest turbo na nas napalony i będzie bardzo bezpieczny, to dajemy do możliwe, ale jest to Gaping Dragon z masywną ilością kolców z siebie, więc, a podczas uniesień różnych można zapomnieć się, albo wyłączyć, albo dać ponieść się emocjom, przez co dałbym możliwe, ale nie zalecane. Four Kingsi chyba niemożliwe, bo już oni są już tak zniszczeni, łamane na zespoleni z humanity, łamane na odczłowieczeni, więc oczywiście zostaje możliwość głowy, że tak to nazwijmy. Głowa kieruje, oj, <laughs> głowa kieruje. Tutaj bardzo mocno. Ale dałbym na nekrofilię chyba, bo oni są chyba martwi. Jak dobrze pamiętam w lore, to oni są martwi. Przez co byłoby to raczej średnio zalecane, by takie coś robić z martwymi ludźmi. Ale jeśli oni są jacyś zniszczeni, ale nie martwi, no to możliwe, ale nie zalecane, bo gangbang. Ale dałbym ich do nekrofilii. Może tutaj też coś mi umyka. Niemożliwe. Fire Sage niemożliwe z powodu tego, jak on ciepły jest. I skończyłoby się to licznymi poparzeniami. Bardzo niefortunny przeciwnik, że tak to powiemy. Kolejny bardzo prosty pik, Gwendolyn możliwe. <laughs> Myślę, że parę osób tą informacją ucieszyłem. Proste, jest to człowiek. Nie widzimy e, cech rozrodczych u niego, ale macie macki wystające, więc można by macki, e, węże wystające, więc można by się było e, osobny <laughs> tier dymam i ryle <laughs> i śmietana. <laughs> Więc można by się było zabawić w jakieś hentajowe, zboczone rzeczy. Jest, są ręce w pełni działające, jest twarz, jest głowa.
Wy-, e, więc głowa kierująca. Myślę, że to jest bardzo proste, możliwe po prostu. Priscilla to jest zoo. Nie, bo to jest półsmoczyca. Więc jak chodzi o półsmoczycę, to pół człowiek, pół smoczyca. Ja bym dał do możliwe po prostu, bo smoki bierzemy pod uwagę inaczej niż, e, zwierzęta, bo to są inteligentne bardzo istoty, a to jest pół człowiek, pół ostatecznie smok. Więc raczej jest to bezpieczne powiedzieć, że tak to jest możliwe i ma lud-, bardziej ludzkie ciało niż zwierzęce, bo jednak cała ta postura jest ludzka, choć ma futerko, którym obrasta, to nie wiemy do końca, czy to jest jej futerko, czy to nie jest jakiś strój, czy to nie jest jakaś iluzja może. Kolejna rzecz. Kurde. Quelaag, ale dziwnie pokazana Quelaag. Ja bym dał to możliwe, ale nie zalecane, bo nie widać żadnych dziur, ani żadnych dróg rozrodczych. Ale jeśli bierzemy pod uwagę tylko tą ludzką część, no to jest to zdecydowanie możliwe, choć nie wszystkie możliwości byłyby dla nas osiągalne, ale jak zawsze głowa kieruje. <laughs> Więc dałbym to możliwe, <laughs> ale nie zalecane. Sy-, Centipede, no to możemy dać albo do zoofilii, ale że jest to demon, to damy do niemożliwe, ponieważ z tego, że jest to postać gorąca. Capra Demon. Choć te maczety byłyby raczej nie najlepszymi, to to jest broń, którą można zawsze odłożyć na bok, więc nie trzeba się tym zbytnio przejmować. Cała ta postura, on jest wysoki, ale to nie jest tak absurdalnie wysoki jak Taurus albo Asylum Demon, więc to nie jest taka tragiczna sy-, e, sytuacja, tak trudna sytuacja jak z nimi. No ludz-, ludzkie w miarę ciało zachował, ludzki w miarę wzrost zachował. Ta kozia głowa to jest akurat jeden z niewielu bossów, który nie <laughs> kieruje głową. On ma debuffa głowy, ale całe ciało pozostałe zdecydowanie jest to możliwe. No i nie dałem do tego kategorii, ale to jest skała. Skały nie wyruchasz, pomniku nie wyruchasz. Choć się nadmuchasz, choć się napocisz, skały nie wyruchasz. Nie dasz rady. Tutaj chyba to samo co wcześniej.
Stray Demon. No to to jego po prostu kolega inną broń trzyma, a wtedy to i tak by nic nie trzymał. Artorias jest martwy, więc nekrofilia. A Artorias jest martwy, ponieważ pochłonęła go w pełni y, ciemność. Jego dusza nie istnieje. Jest y, jak mózg Moniki. Nie jest, dobra, nieważne. <laughs> Więc tutaj szybki przykład chyba nekrofilii. Dalej mamy Kalamita. Możliwe, ale nie zalecane. Z-, wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja tutaj. Możliwe, ale nie zalecane. Jest to smok. S-, smoczyca lub pan smok. Chyba na-, jeden z najbliższych potomków starożytnych smoków, jaki jest w grze. No jest to smok, o, e, bardzo inteligentna istota, więc nie można dodać tego do zoofilii, ale nie byłoby to aż takie łatwe, żeby ze smokiem się pobawić. Oczywiście jest głowa kierująca jak zawsze, ale ta głowa też jest bardzo duża, więc bardzo podobny przy-, sy-, przypadek jak ze Sethem. Jest to możliwe, ale tylko dla najbardziej upartych. To nawet nie wiem, co to jest. Nawet nie wiem, jak głowa jest, ale nawet nie wiem, czy to jest martwe, czy to nadal żyje, więc co z tego, że kierowanie głową? Albo nekrofilia, albo niemożliwe. W zależności od interpretacji. Nadal. <clears throat> No to jest l-, połączenie wielu zwierząt, ale nadal to są zwierzęta. Więc, um, nie. No i oczywiście niemożliwe, ponieważ ogień. No i zostają nam braciaki. Braciaki. Bierzemy pod uwagę to, że oni istnieją, bo wiemy, że lorowo to jest iluzja wytworzona przez Gwendolina, ale bierzemy pod uwagę, że oni istnieją, to raczej jest to możliwe. Z tego powodu, że Ornstein jest duży, znaczy Smough jest duży, Ornstein jest mały, ale nadal oni to są ludzkie rozmiary. Mają głowę, oczywiście, <laughs> mają ręce i mają, e, ludzkie rozmiary, ludzkie elementy cielesne, więc zdecydowanie mają też ludzkie strefy intymne, więc to jest chyba najprostszy przypadek tego, że jest coś możliwe. No i po prostu i możliwe. I tak się prezentuje moja <laughs> fuckable tier lista. Jeśli z czymś się nie zgadzacie, <laughs> to możecie dać znać w komentarzach. Możecie swoją tier listę stworzyć. <laughs>